Na tej manifestacji są nie tylko nauczyciele, są rodzice, samorządowcy. Ja akurat nie należę do Związku Zawodowego Związku Nauczycielstwa Polskiego. Jestem działaczem Związku Zawodowego Solidarność, ale też, mimo że ten związek formalnie nie bierze udziału, ja natomiast chciałem jak najbardziej brać udział w tej manifestacji. Ta sprawa dotyczy dzieci. Mam trójkę dzieci w szkole podstawowej. Nie chcę ich narazić na to, żeby były poddane kolejnym jakimś takim przemianom programowym, żeby kosztem dzieci zmieniać.
A co jest złego w tej reformie dokładnie?
W tej reformie jest czegoś takiego, czego wcześniej nigdy nie było, żeby na przykład dwa podwójne roczniki trafiły do szkoły średniej. Uczę, jestem nauczycielem liceum, uczę w szkole średniej, ja nie chcę mieć większych klas. Obecnie w szkołach średnich klasy ubywa uczniów i nagle jak trafi podwójny rocznik, gdy jeszcze ze szkoły podstawowej dotrą roczniki uczniów, gdzie jest większa liczba uczniów w klasie, to spowoduje pogorszenie warunków pracy. Między innymi dlatego rząd nie chce wprowadzić ograniczenia liczby uczniów w klasie, a również zmiany programowe. Jest potrzebna zmiana programowa, tak się mówi, że jest potrzebne czteroletnie liceum. Trzeba zmienić podstawę programową, przywrócić, uporządkować obecne liceum. Ono jest rzeczywiście popsute, ale nie przez reformę gimnazjalną. Dopiero rząd Platformy Obywatelskiej PSL-u w 2008 roku zniekształcił podstawę programową i wprowadził chaos w liceum. Wystarczy zmienić podstawę programową.
Przyjechałam ze Śląska, żeby zaprotestować przeciwko chaotycznie przygotowanej reformie. Na bieżąco śledzę wszystkie wiadomości, śladowe wiadomości, jakie się pojawiają w mediach na ten temat. Reforma jest po prostu nieprzygotowana. Grozi to, nie wiem czym, totalnym chaosem grozi. Szkoda dzieci, przede wszystkim szkoda dzieci.
Eksperymentów na dzieciach, nie chcemy kolejnych eksperymentów na nauczycielach, nie chcemy bezsensownego wydawania kolejnych dużych pieniędzy.
A kto na tym najbardziej straci, na tej reformie?
No wiadomo, że najbardziej stracą jednak uczniowie, ci, którzy będą, na których się eksperymentuje.
Koleżanki i koledzy, pani minister nie chce słuchać ekspertów. Pani minister nie chce wysłuchać tego, co przedstawiają międzynarodowe badania. Pani minister nie rozumie chyba języka naukowego, odwołuje się do emocji. Więc ja też odwołam się do emocji. Byłem jednym z tych nauczycieli, którzy zakładali gimnazjum. Rozpoczynaliśmy od podstaw. Przez 17 lat pracując z bardzo różną młodzieżą. Z bardzo zdolną, ale też i taką, która bardzo często była wykluczona. Dokładaliśmy wielkich starań, żeby stworzyć pewną nową wartość, pewnego rodzaju szansę. Tak jak mówiłem, wśród moich uczniów są dzisiaj adiunkci na Politechnice Poznańskiej. Są ludzie, którzy bronili doktorat w języku angielskim, wysłuchiwani jednocześnie przez swoich profesorów w Polsce i w Szwajcarii. Ale są też tacy, którzy po prostu skończyli szkołę, a działalność naszych szkolnych pedagogów, psychologów wyciągnęła ich z dna, w którym na skutek różnych nie ich win byli umieszczeni. I to też jest wartość. Kiedy mówi się dzisiaj, że gimnazja to patologia, to trzeba sobie zadać pytanie, gdzie się ta patologia rodzi, a nie zrzucać winę na uczniów, na ich rodziców i na nas, nauczycieli. Bo właśnie ten wysiłek wielokrotnie pozwala ludziom wyjść z tej zapaści, w jakiej z nie swojej winy się znaleźli. Moi drodzy, mówi się też wielokrotnie o tym, że szkoła powinna kształtować wartości. To proszę mi powiedzieć, co mają usłyszeć nauczyciele gimnazjum imieniem Jana Pawła II, że ich gimnazjum zostanie zlikwidowane. Gdzie te wartości? Co mają powiedzieć nauczyciele gimnazjum imieniem Ireny Sendlerowej? Co stanie się ze sztandarem szkoły, z płaskorzeźbą, z tą całą ideą, z którą zapoznawała się młodzież? Przecież ci ludzie, którzy dążyli do tego, żeby stworzyć tą wartość, bardzo często docierali się przez wiele lat. Ja sam znam wielu nauczycieli, którzy w swojej pracy do gimnazjum się po prostu nie nadawali i odeszli. Ci, którzy zostali, mają teraz rozejść się po innych szkołach. Mówi się o tym, że dostaną drugą szansę. Jaką drugą szansę? Czy oni są ludźmi, którzy są wykluczeni i muszą dostać drugą szansę? Pani minister myli tutaj pojęcia i obraża jednocześnie nauczycieli tych szkół. Chciałbym dodać jeszcze ostatnią rzecz. Dziwi mnie postawa nauczycieli szkół średnich, kiedy nie słyszę, żeby ktoś protestował, że oni prowadzą tylko kurs przygotowawczy do matury. Przecież ci ludzie walczą o jak najlepsze oceny uczniów. Dziękuję serdecznie.
Za chwilę.
W Toruniu żyjemy w niepewności. MEN nie słucha tych, którzy na edukacji znają się najlepiej. Wisi nad nami edukacyjny koszmar. Nie znamy podstaw programowych ani treści podręczników. A tak zwana dobra zmiana wprowadza rewolucyjny chaos w całej oświacie. Ministerstwo Edukacji Narodowej chce zaprzepaścić sukcesy polskich uczniów i nauczycieli. Nie dostrzega, a właściwie nie chce widzieć pozytywnych efektów obecnego modelu edukacji. Efektów, które budzą podziw na świecie. Ignoruje wyniki badań edukacyjnych, które dają naszym uczniom wysokie miejsce w europejskiej elicie. Musimy bronić osiągnięć naszych uczniów, polskiej szkoły. Fakty mówią same za siebie. Gimnazja to najnowocześniejsze i najlepiej wyposażone szkoły w Polsce, a nauczyciele tam zatrudnieni to profesjonaliści w swojej kategorii. Gimnazjum jest w formie, stop złej reformie. Nie tylko my, nauczyciele i pracownicy oświaty, jesteśmy pełni obaw o to, jakie będą skutki planowanej reformy.
Moi drodzy, to 30 na godzinę nie dotyczy pieszych. Ten znak. Więc bardzo proszę, nie blokujcie tego miejsca. Moja droga koleżanka, która trzyma telefon przy lewym uchu. No nie słyszy, oczywiście, że nie słyszy. Przechodzimy dalej wzdłuż ulicy Wiejskiej, dlatego że blokujemy dojście tutaj.
Są z nami rodzice zaniepokojeni o przyszłość swoich dzieci. Samorządowcy, partie polityczne, wszyscy, którzy są zatroskani o polską szkołę.
Udział garstka sfrustrowanych nauczycieli. Sami wiemy, sami widzimy, ile u nas jest. I nie telewizja będzie kreowała obraz polskiej edukacji. Bardzo proszę Magdę Musiał i Zofię Grudzińską o zbliżenie się tutaj do